Okej. Witam ponownie na moim kanale. I dzisiaj przedstawię troszkę innej wiedzy, troszkę głębszej. A ogólnie będzie to najcięższa praca na świecie, jaką możesz wykonać, będąc tu na tej pięknej planecie. Zawsze myślałem, że ciężka praca to wiadomo, gdzieś tam w kopalni, przy rowach kopanie, to jest najcięższa praca. Ale to w ogóle nie ma nic do porównania z tym, jaka praca jest ciężka ze sobą samym. Kiedy ja zacząłem pracować ze sobą samym, znalazłem i napotkałem tyle przeszkód, jakich w ogóle nie mogłem zrozumieć, że takie mam. Zawsze brałem to jako pewnik, że jednak to nie ja. Ja tak nie mam. Ja to wiem. Ja wszystko wiem. Ja już nie muszę niczego nowego się nauczyć. I teraz powiem, jeżeli miałbym taką szansę usłyszeć tą wiedzę, chociaż 10 lat wstecz, moje życie by kompletnie się zmieniło. Inaczej by w ogóle potoczyło się. Oczywiście trzeba zaakceptować, że teraz jest jak jest i brać życie takim, jakim masz teraz. Tylko najważniejsze moim zdaniem jest to, że nigdy już nie powiem, że ja wiem. Ja zawsze jestem otwarty na wiedzę. Zawsze chcę się dowiedzieć czegoś nowego. Oczywiście wszystko nie będziesz wiedział i nie jest to potrzebne, ale pewne aspekty życia są bardzo istotne i to jest właśnie najcięższa praca na świecie. Praca nad sobą, nad rozwojem osobistym. Każdy szuka odpowiedzi na zewnątrz. O, bo ty mi powiedziałeś, dlatego tak jest. O, bo oni tak mówili, bo rząd tak zrobił, bo tamten, bo tamten, bo tamta. I dlatego, i o, z miłością, szuka miłości. Tu nie ma czego szukać. Wszystko jest w nas. Jak ja zacząłem studiować wiedzę głębszą o sobie, kopać głębiej i głębiej, to się przeraziłem, jak mało wiedziałem o sobie, jak daleko byłem od tego, kim naprawdę jestem. I dlatego chcę pomóc Polakom troszkę się otworzyć. W prosty sposób, nie jakiś tam, nie będę wchodził w jakieś detale, bo jeżeli coś Cię zainteresuje, choćby jedna rzecz, to będziesz mógł pokopać głębiej. Będziesz mógł zagłębić się w swojej stronie, ponieważ każdy z nas jest inny, jak nasz odcisk palca. Ja mam takie doświadczenie, ktoś inny ma inne doświadczenie, każdy z nas ma inne doświadczenie i Może siedzieć teraz 10 osób i słuchać mojego nagrania. I każde 10 osób po tym nagraniu bym spytał o to, o czym mówiłem, i każdy by usłyszał co innego. Każdy by mi powiedział co innego. Tak jest zbudowany nasz mózg. To jest niewiarygodne. Ja pamiętam z moim przyjacielem, to było w ogóle zagadką, kiedy on mi powiedział: słuchaj, kiedy ty coś mówisz i wychodzi twoja mowa, czy ty w ogóle słyszysz, co ty mówisz? Słuchasz tych słów? Mówię, tak, tak. No on mówi, no to dobra, to dzisiaj sprawdzimy się, zaśmiał do mnie. No to dobra, dobra. No i tam była rozmowa, żeśmy rozmawiali, tam gadka, gadka o wszystkim. Ja tak szybko mówiłem i mówi, stop. No i to, i pamiętasz to, co teraz powiedziałeś? Powtórz te słowa. Ja mówię, nie mogę sobie tak przypomnieć słów, nie? A przed chwilą o tym mówiłem. A dlaczego się tak dzieje? To już w ogóle. To teraz rozkopię. Nawet dzisiaj zapisałem kilka rzeczy, żeby nie pomylić się i nie uciec z tematem. Jest 5 stanów naszego umysłu. Ja nigdy się nie zagłębiałem, ale przez to, że żonę mam taką, która naprawdę głęboko podchodzi pod te tematy i pracuje z podświadomością i energia to już w ogóle jest, to nawet nie będę teraz tego ruszał tematu, ale opowiem tak na krótko, jak w ogóle, dlaczego tak jest, dlaczego my w pewnym momencie swojego życia jesteśmy naprawdę robotami. Pracujemy jak z automatu, dosłownie. Pierwszy stan to jest stan, kiedy się rodzisz i twój mózg jest w stanie delta. Od 0 do 2 lat nasz mózg pracuje jakby w śnie. On nie rozróżnia sen, a jawa. Dlatego większość z nas naprawdę tak do drugiego roku życia niczego nie pamięta, bo to jakby jak tak każdego sna też nie pamięta swojego życia. Później jest następny stan od 2 do 7, jest stan teta. I stan teta to jest, to jest wszystko wchłaniasz jak gąbka. Wszystko, dosłownie. I najlepsze, każdy z was może zauważyć to, kiedy patrzysz na dzieci i ty tam krzyczysz, a czemu tak robisz? I dzieci w ogóle na to nie reagują. A dlaczego? Bo dzieci nie słyszą słów. One jeszcze nie rozumieją słów w taki sposób, jak my dorośli. Oni po prostu odbierają to na zasadzie emocji i energii. Co to wyobrażacie? Ja mówię, jakich energii, jakich emocji? I taka jest prawda.
A dlaczego to później mi się udało? Bo później jak byłem starszy, zacząłem coraz więcej rozumieć i ludzie zaczęli tak jak zwykle. O, bo ty jak twój tata robisz, ty jak twoja mama, o, tak samo podobno. Co oni gadają, tak w ogóle nie robię. A później się okazało, że tak robię. I każdy z nas tak robi. Każdy z nas robi te programy, które się nauczył w dzieciństwie swoim. To jest niewiarygodne. Jak ty wchłaniasz te programy, a później emitujesz to i z pracą, i z zrozumieniem, i ze złością, i z miłością, i ze wszystkimi najważniejszymi aspektami, jakie wchłonąłeś w dzieciństwie, później to można powiedzieć interpretujesz swoim zachowaniem. Naprawdę to jest niewiarygodne. No i później od 7 do 13 roku życia jest stan alfa. Stan alfa, kiedy sen, jawa, budzisz się, zaczynasz budzić się i zaczynasz rozumieć. Rozumieć, co się naprawdę dzieje. Przebudzasz się tak jakby i zaczynasz już programy wdrażać w życie. To jest taki dziwny stan nastolatków. Niby wie wszystko, a kiedy naprawdę głębiej wejdziesz w konwersację, to on nie wie niczego. Ale to jest taki stan przebudzenia. No i później się zaczyna od 13 do 33 roku życia stan beta. Beta to jest czuwanie. To jest czuwanie takie na takiej zasadzie, że jesteś jakby już robotem. Już wszystkie rzeczy, pewne aspekty w życiu powtarzasz. Cały czas już powtarzasz, robisz coś jedno, niby kontrolujesz, a później już tak z automatu robisz to samo. Pracujesz tak samo, myślisz podobnie. Najlepszy sposób to jest, o Jezu, to jest najlepszy sposób na sprawdzenie swojego mózgu, jak pracuje. Na przykład do domu nie zawsze masz inną drogę. Możesz podjechać z tej strony, z tej strony, możesz jechać inną drogą przez miasto, możesz jechać przez centrum, możesz jechać przez ten. Różne są drogi do domu. I zauważ, że zawsze do domu zazwyczaj wracasz o najkrótszą drogą. Bo najkrótszą drogą, bo tak twój mózg myśli. Może kilometrowo jest tak najkrócej, ale to jest przyzwyczajenie. A najlepsze jest takie coś jak ty na przykład, a dzisiaj pojadę tą drogą, drugą. Jest w ogóle tak, dla mózgu jest takie, uff, co się dzieje? Jak tak, co tak, nie, tak nie może być. I to jest tak jakby przebudzenie. To jest fajny taki, można powiedzieć, trening dla mózgu. No i Na sam koniec powiem, że jest stan gamma. Stan gamma to jest ultra rzeczywistość. Że już wiecie, do 33 roku życia jeszcze są takie ambicje, każdy z nas chce coś zrobić, osiągnąć, zmienić ten świat, zmienić swoje życie. A później po 33 roku życia, no wiadomo, nieraz niektórzy szybciej, niektórzy troszkę później, wchodzi ultra rzeczywistość, że to jest niemożliwe, tak nie jest, tak naprawdę, naprawdę zawsze tak było. Rozumiecie? I to jest stan, w którym naprawdę, jeżeli nie przebudzi się w odpowiednim momencie, to w tym stanie zostaniesz do końca swojego życia. I ja na początku w to tak nie wierzyłem, ale później z biegiem czasu naprawdę zrozumiałem, że naprawdę u nas w życiu wszystko dzieje się dla czegoś. Jest powód, dlaczego w ogóle tutaj jesteś. To jest na pewno tym jednym powodem jest twój rozwój osobisty. Zrozumienie tego, kim ty jesteś. Nie kim ten świat jest, tylko kim ty jesteś. Po co ty tu jesteś. Jeżeli nie zadajesz sobie takich pytań w swoim życiu, no to nie będzie to ciekawe życie. I na koniec tak mogę powiedzieć, że będąc sobą, zmieniając się w siebie, musisz zaakceptować jedną rzecz, że przez pewien okres życia, przez 20 lat, może 25, zależy, 35 lat, ludzie wsadzili ciebie w boks taki, że on tak się zachowuje, on jest taki, on jest taki, on tak reaguje, on jest taki, ten jest agresywny, ten jest łagodny, ten jest dobry, ten pomoże, ten nie pomoże. I jesteś w takim boksie, wsadzony przez ludzi. A ludzie, a szczególnie nasze mózgi, nienawidzą zmiany, nienawidzą. I ludzie patrzą na ciebie w sposób, można powiedzieć, taki sam. A kiedy ty się zmieniasz, kiedy ty w ogóle przechodzisz na inny stan świadomości, na inny stan, można powiedzieć, na inną częstotliwość, tak jak w radiu, na inną częstotliwość przechodzisz, to musisz być przygotowany na to, że wielu długoletnich przyjaciół, a nawet część rodziny może od ciebie odpaść, jak skała, od dużej skały odpada, bo już jest niepotrzebna. Dlaczego tak się dzieje? No cóż, dzieje się tak, że ty się zmieniłeś, a oni nie chcą zmienić swojego poglądu na ciebie. I to powoduje wiele komplikacji. Dlatego dzisiejszy temat właśnie jest o najcięższej pracy na świecie. Pracy nad sobą. 95% ludzi na tym świecie w ogóle nawet o tym nie myśli. Więc jeżeli myślisz, że jest ci źle w życiu, jest tylko jedna odpowiedź. Spójrz w siebie. Jest to bardzo ciężka praca. Jest to wiele, bardzo wiele godzin poświęconych dla siebie samego. Ile czasu, na przykład ja uwielbiam ćwiczyć, ile czasu spędzasz na siłowni? Dajmy, że godzinę, półtorej godziny w dzień. To tyle samo poświęć na ten mięsień. A w ciągu kilku miesięcy nie poznasz siebie. Wszystko się zmienia. Wszystko się zmienia wokół. Świadomość, w ogóle zrozumienie świata jest z innej bajki. <clears throat> Mam nadzieję, że się Wam dzisiaj podobało. Dzisiaj troszkę żeśmy pojechali w dół. No i następnym razem też poruszę ciekawy temat. Dziękuję wszystkim za uwagę. Subskrybujcie, zostawiajcie lajki i do zobaczenia następnym razem. Dziękuję.